Witam wszystkich. Dzisiaj będziemy prowadzić rozmowę z firmą Syrenka Games. Jest z nami tutaj Michał i Piotr.
Dzień dobry.
<laughs>
Witam.
To może zaczniemy takie najbardziej podstawowe pytanie. Na przykład jak jest taki laik jak ja, który za dużo nie wie na temat gier, to jak zacząć programować takie gry? Jak po prostu zacząć?
Jak zacząć? No trzeba albo skończyć studia w tym kierunku, zaczęło, już powstało kilka kierunków na uczelniach, które kształcą do branży game devowej, jednak z mojego doświadczenia większość ludzi, którzy są w branży, to są samouki bądź osoby po szkoleniach. My właśnie takie szkolenia prowadzimy dla laików wprowadzające do branży, bo to są szkolenia wprowadzające do branży, gdzie ludzie poznają podstawy najbardziej popularnego silnika w tym momencie jest to silnik Unity, gdzie poznają podstawy, tworzą swoją pierwszą grę, co jest ważne. Jak takie osoby ukończą szkolenie, co nie jest proste, bo statystycznie siedemdziesiąt procent ludzi odpada, po prostu nie daje rady. Natomiast jak ukończą taką, takie szkolenie, zrobią swoją pierwszą grę. Po pierwsze, my tą grę wydajemy komercyjnie, a oni mogą ją włożyć do swojego portfolio i szukając pracy pochwalić się pierwszą komercyjnie ukończoną produkcją, co w przypadku poszukiwania pracy w tym momencie wydaje mi się, że jest kluczowe, ale to Michał może więcej powiedzieć, jak, w jaki sposób rekrutuje pracowników.
Tak, no my jako Live Motion Games S A y, zawsze szukając ludzi nie patrzymy na ich edukację stricte, tylko raczej na ich doświadczenie, które w większości zdobyli sami, czyli y, czy te osoby chciały, wykazywały chęć do tego, żeby się nauczyć, czy poszły na takie szkolenie na przykład, tak? Czy na przykład zrobiły sobie jakieś szkolenie online, czy przeczytały jakieś książki na ten temat, czy próbowały po prostu odpalić sobie silnik w domu i zrobić grę we własnym zakresie. Na przykład jedno z pytań szkoleniowych, które dla programistów dajemy, to jakieś zagadki w silniku. Zrób prostą grę taką, tak? Bo tu bardziej liczy się właśnie taka wytrwałość, zawziętość, jakaś taka kreatywna umiejętność i przede wszystkim dobra chęć, niż stopień profesora czy też doktora w programowaniu.
No tak, w sumie jeżeli ktoś nawet by miał dobrą edukację, ale na przykład to nie jest jego taki konik, nie ma do tego zapału, no to nic z tego nie wyjdzie chyba. To mówię, trzeba taką pasję mieć, ale tak jak panowie mówią, to bardzo dobry start, jeżeli swoją taką pierwszą grę się tworzy i można wpisać do portfolio.
Dobra edukacja nic nie da, jeżeli technologia się zmieniła nagle, a, a zmienia się cały czas.
Mhm. Mhm. To gdzie można zdobyć taką edukację w tym temacie, zakresie?
Znaczy my teraz prowadzimy jako Syrenka Games takie szkolenia. Takie szkolenie czysto, można powiedzieć, wykłady trwają pięć do dziesięciu dni, w zależności od tego, jak bardzo ogarnięta jest grupa. Są grupy które szybciej przyswajają wiedzę, są grupy, które wolniej przyswajają wiedzę. To jest wszystko w zależności od liczby kursantów i od tego, jak szybko temat ogarnia najsłabsze ogniwo w grupie. <clears throat> Później ten, tak, taka grupa, w tym momencie dzisiaj zaczęliśmy szkolenie, przyszło osiem osób, przepraszam, dziewięć. Zakładam, że może sześć przetrwa do końca. Powstaną z tego dwa bądź trzy zespoły, które może jeden dowiezie grę do końca, bo niestety zespoły się wyłamują, bo to nie jest prosty kawałek chleba. I jak później dowożą taką grę, to otrzymują ofertę zatrudnienia, tak? Czy to będzie u Michała, czy to w innej spółce. Zawsze otrzymują propozycję zatrudnienia, co jest ważne. Po takim szkoleniu, no to, no to co Michał powiedział, oni nie muszą mieć wykształcenia, oni nie muszą mieć tytułu magistra, profesora, doktora, oni mają mieć skończony projekt, oni mają mieć doświadczenie, oni <clears throat> mają mieć umiejętność pokazania tego, co zrobili poprzez swoje portfolio, tak? Czyli oni mają ukończoną grę, czyli co jest ważne, dowieźli projekt od początku do końca, gdzie na początku, zaczynając każdy projekt, jest mega ekscytacja projektem, a ten <clears throat> poziom frustracji jest minimalny, to kończąc projekt jest wręcz odwrotnie, frustracja jest maksymalna, a zaangażowanie w projekt jest żadne, bo po prostu co chwila już siedzą któryś miesiąc w tym projekcie, znają go na wylot, projekt idzie na testy i okazuje się, że gracz, który nigdy nie miał kontaktu z projektem, wszedł tam, gdzie oni nawet nie podejrzewali, że gracz może wejść i trzeba łatać dziury, łatać dziury, łatać dziury. Ten projekt się staje dla nich koszmarem, dlatego najtrudniej jest dowieść ten projekt do końca. Jak oni to przetrwają, czyli przetrwają cały proces tworzenia, począwszy od umiejętnego dobrania się w zespoły, bo to też jest ważne. Ja cały czas ludziom tłumaczę, że wy nie musicie się prywatnie kochać, wy nie musicie razem chodzić na imprezy, wy macie razem dobrze pracować, i, a prywatnie nie musicie ze sobą spędzać czasu, bo sam osobiście znam sytuację, gdzie związek małżeński rozpadł się przez to, że usiedli razem do projektu i nie dowieźli projektu do końca, już nie są małżeństwem. Natomiast znam przypadki takie, gdzie ludzie pracują ze sobą, chociaż nigdy nie wiedzą, że na przysłowiową kawę razem nigdy nie pójdą, bo oni poza pracą nie mają wspólnych żadnych tematów, natomiast bardzo dobrze im się ze sobą pracuje.
Tak, ja jeszcze powiem może od naszej strony taką, taką trochę drogę naszą, jako moją wręcz, tak, jako Live Motion Games, bo my jesteśmy częścią grupy kapitałowej Playway, tak jak Syrenka, założoną przez Krzysztofa Kostowskiego, który miał taką wizję, że będzie pączkował nowe zespoły, że będzie wprowadzał nowe osoby do branży, tak? Ja do branży się wprowadzałem dziesięć lat, bo dziesięć lat temu zaczęliśmy tą rozmowę. Ja pracowałem w marketingu, jestem informatykiem, który pracował w marketingu, tak? W S E O, w S E M-ie, tak? Ale zawsze chciałem robić gry. I okazja się pojawiła pięć lat temu, żeby tą firmę zacząć, właśnie na tej zasadzie, tak? Czyli dołączyć do grupy, spróbować Z jakimś małym projektem, może z jakimś kolejnym. No i pięć lat później jesteśmy firmą, tak, która robi kilka projektów, e, kilka gier.
Notowaną na giełdzie notabene.
Notowaną na giełdzie oczywiście, tak.
No, ro- czyli nieźle się to wszystko rozrosło.
Rozwija się, tak, rozwija się to, tak. I, i teraz e, dzisiaj dla nas najważniejszą rzeczą, mamy firmę, która produkuje gry, czyli de facto mamy firmę pełną artystów i programistów. To są dosyć ciekawe światy, tak, gdy się, gdy się zderzy.
Mhm.
I teraz, żeby robić gry, my nie mamy maszyn, nie mamy samochodów, nie wiem, nie mamy y, robotów, tak? Mamy ludzi. I teraz y, jedyne, co, co możemy chcieć, żeby dalej się rozwijać, to są kolejni ludzie.
Mhm.
A ludzi nie ma. Albo ludzie y, robią w bankach, przy software'ach dużych bankowych, bo tam jest największa kasa. Ponieważ w grach trzeba się bardzo namęczyć, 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 namęczyć i jest szansa, że na końcu tego tunelu jest to światełko w postaci faktycznie zarobienia pieniędzy, tak? No nie od razu, tak? No pięć lat jeszcze tego ogromnego sukcesu nie mamy, mamy jakieś pośrednie sukcesy.
Ferrari nie jeździsz.
Jeszcze Ferrari nie jeżdżę, nie? Jeszcze, jeszcze, jeszcze się nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze to jest kluczowe słowo.
Ale tak, myślę, że, myślę, że kiedyś, tak.
<laughs>
I teraz, i teraz ym, od czegoś trzeba zacząć. I teraz dzięki właśnie takim rzeczom jak Syrenka, czyli to, że tu się pojawiają ludzie, którzy chcą te gry robić, oni wchodzą w środowisko, tak?
Mhm.
Yy, zarówno uczą się, ale jeżeli ktoś z nich, jak już odpadnie te siedemdziesiąt procent i te sześć osób zostanie, tak? To nagle się okazuje, że oni mają świetny punkt wejścia w ten biznes, tak? Czy to z nami, czy właśnie no, przede wszystkim z grupą Playway, tak?
Mhm.
Yy, mogą po prostu zacząć coś robić komercyjnie, co jest i tak najlepszym, yy, najlepszą drogą, no tak jak nie wiem, z prawem jazdy, tak?
Mhm.
Czyli jeżdżę samochodem, robię kurs na prawo jazdy, no to tak naprawdę uczyć się zaczynamy dopiero już mając prawo jazdy, już jeżdżę na drodze. To jest bardzo podobnie, tak?
No tak. No syrenka to tak jakby e, ktoś, kto bierze cię za rękę i po prostu prowadzi w ciemności, ale w końcu doprowadzi. Tak jakby pomaga, żeby też nie było słomianego zapału tak zwanego i po prostu no ciężki kawałek chleba.
To znaczy problem jest taki, że ludzie przychodzą, bo tak ludzie wszyscy podchodzą do o, jak będę robił gry, to zaraz będę jeździł Ferrari. No ja właśnie dzisiaj miałem taką rozmowę, mówię, dziesięciu, dziewięciu kursantów było i przez godzinę im tłumaczyłem, że do tego Ferrari to parę lat pracy ich czeka i to ciężkiej pracy. Tak samo pomysły, z jakimi na zadane pytanie, jaką pierwszą grę chcieliby zrobić, no to pomysły podawali takie, że powiem szczerze, że znam kilka podmiotów, które finansowo byłyby w stanie udźwignąć prowadzenie takiego projektu, a druga rzecz jest taka, no sukces komercyjny znikomy, bo wszyscy chcą robić duże gry, wzorując się na triple A-ach, no a nie od razu Kraków zbudowano, od czegoś trzeba zacząć.
No tak. Mm, a na czym polegają takie szkolenia w Syrence? Jak na przykład one przebiegają?
Znaczy, przy, pierw jest rekrutacja online, tak? Są, dajemy ogłoszenia, ludzie się zgłaszają. Jak się zbierze grupa maksymalnie dziewięciu osób, to zaczynamy szkolenie. Pierwszy dzień jest taki ogólny, wprowadzający, na czym polega branża, właśnie tłumaczenie, że z pierwszej gry nie będą mieli Ferrari, że Z pierwszej, pierwsza gra jest po to, żeby oni przebrnęli cały proces tworzenia. Pokazuję taki wykres, którego niestety nie możemy pokazać, bo jak wygląda cały proces tworzenia. Tłumaczę też im, że zespół jest ważny, żeby się odpowiednio dobrać, no bo jeżeli na szkoleniu są trzy osoby, które trzy osoby chcą się połączyć w zespół, a wszystkich trzech jest programistów, no to chleba z tego nie będzie, bo trzech programistów to może demo technologiczne zrobić, ale nie ubierze tego w grafikę, dlatego tutaj są potrzebne różne elementy składowe, żeby oni tą grę dowieźli. Pierw jest takie, mówię, moje wprowadzenie, później jest ta część siedmiu-ośmiodniowa wprowadzająca w silnik, uczący podstaw, bo oczywiście całego Unity nie jesteśmy w stanie w dwa tygodnie ludzi nauczyć, ale jesteśmy w stanie dać tak zwaną wędkę, żeby pokazać, gdzie szukać rozwiązań. No i później jak te, oni są podzieleni na te zespoły, dostają tak zwanego mentora, który się opiekuje nimi, który pomaga im rozwiązywać problem, ale to też nie jest na zasadzie takiej, że on im pokaże palcem tu i to zmień, tylko on im mówi przykładowo, że posłuchaj, ten skrypt mi nie działa, to w tej linii szukaj błędu. To jest też tak, żeby pokazujemy im, gdzie szukać rozwiązań, jak naprawić błędy, a nie dajemy im gotowych rozwiązań od ręki, bo na tym polega nauka.
Tak, i to też potem rekrutując czy pracując z tymi ludźmi, to właśnie odróżniamy tych, którzy chcą się rozwijać, chcą uczyć, od tych, którzy, nie wiem, przykładowo to, to jest częsty kłopot, przychodzą z korporacji i czekają na taski, tak?
Mhm.
I daj taska, dopiero wtedy będę myślał o tym. To jest takie bardzo płynne.
No, taki trochę też się robi naturalny odsiew wśród tych osób. No, trzeba naprawdę dużej determinacji, a jeżeli ktoś przychodzi tylko, żeby dostać taski, a potem zarabiać pieniądze, no to szybko odpadnie, no bo...
Tak. Przychodzi ktoś z korporacji, kto zarabiał e, duże pieniądze i przychodzi do game devu, gdzie pensje są generalnie niższe niż, niż w, w korporacjach. Wynika to z tego, że ryzyko niepowodzenia projektów w game devie jest dużo wyższe niż w banku na przykład. No w banku jak robią software, to czy on będzie kosztował milion czy pięć, to oni go zrobią, tak?
Mhm.
W grze, jeżeli robimy grę za sto tysięcy e, czy za dwieście, to jeżeli wydamy trzysta, to jej nie zrobimy po prostu, tak?
Bo muszą.
Po prostu, bo to, to jest taka gra, dlatego, dlatego te wynagrodzenia są generalnie, globalnie, tak, niższe w game devie niż, niż w korporacjach.
Mhm.
I teraz jeśli ktoś przychodzi z korporacji i świadomie godzi się na to, ale wierzy w to, że ten pomysł, ten projekt, że to dowiezie, bo to można dowieźć, to trzeba się naprawdę zawziąć, zrobić, trochę, trochę, trochę się postarać, to na koniec tego jest perspektywa dobra, bardzo dobra.
No, mówimy też dużo o ciężkiej pracy, ale może jakie są plusy pracy w game devie?
<laughs> Same e, oczywiście. Nie, no jest to praca niezwykle kreatywna, tak? Czyli tworzymy wirtualne światy, tworzymy rozgrywkę, Oglądanie potem, jak już tą grę dowieziemy i oglądamy, jak ktoś w nią gra, najpierw na etapie testów, kiedy każdemu pokazujemy, kiedy sadzamy ludzi i patrzymy na ich reakcję, i ich szczera zabawa w tym, w tym projekcie, no to, to jest fajne. Potem, gdy na kolejnym poziomie skali to widzimy, kiedy ludzie na YouTube'a wrzucają filmiki, widzimy, że oni w to grają i że im się podoba i to komentują, to też jest fajne. Ale potem, kiedy patrzymy na kolejnym poziomie, czy patrzymy już na wykresy, tak, na, na dużej skali, to wtedy faktycznie widzimy, Boże, w tą grę grało, nie wiem, sto tysięcy ludzi na przykład, tak? I myślimy sobie, Boże, jak to? Jak dużo ludzi, nie? sto tysięcy ludzi gra w tą grę. No to, to jest ogromna satysfakcja, tak?
No, satysfakcja jest najważniejsza chyba. I to napędza, myślę, że to też bardzo napędza ludzi, no bo jak już panowie mówili, to jest bardzo ciężki kawałek chleba, ale chyba dla tej satysfakcji dla końca, na, która jest na samym końcu, warto...
Tak. Satysfakcja się koreluje też jakby z sukcesem finansowym. Jeżeli mamy, dochodzimy do tego ostatniego etapu, że gra te sto tysięcy ludzi w naszą grę, to generalnie prawdopodobnie zarobiliśmy jakieś pieniądze też.
Mhm.
To też jest, też jest przyjemne.
<laughs> Też jest przyjemne. Um, a jakich pracowników poszukuje się do game devu?
Generalnie jest duży niedobór programistów, z tym, że z programistami bardzo często jest tak, że ludzie, którzy tworzyli strony internetowe, uważają się za programistów, przychodzą i w game devie nagle jest ząg, bo oni nie ogarniają tematu.
To ja taki byłem na przykład.
Głównie są programiści potrzebni, level designerzy, też bardzo też jest niedobór producentów, osób, które, że tak powiem, potocznie zwanych ogarniaczy, którzy będą ogarniać wszystkich artystów do kupy i, i u, będą umieli się z nimi dogadać, bo, no, bo tutaj w tej branży osobiście uważam, że jest bardzo dużo indywidualności, to silnych indywidualności.
No.
Tak, tak.
A trzeba czasem z takim batem zrobić. Te, tak trzeba jakby zachęcić ludzi do współpracy.
Znaczy ci ogarniacze moim zdaniem mają za zadanie umożliwić kreatywnym ludziom być kreatywnym. To jest, łatwo się mówi, trudno się robi, bo z jednej strony mamy artystę, grafika trzy D czy game designera, który ma superwizję, a z drugiej strony mamy programistę, który musi to zakodować i to jeszcze musi działać.
Mhm. Mhm.
E, więc tu, tu mamy twardą rzeczywistość, tu mamy kolorową rzeczywistość, one się zderzają w pewnym momencie i, i, i te, ten moment zderzenia równa się koszty jakieś tam zawsze, nie?
Mhm. No i też
To
I często bywa bolesny.
jakoś...
bardzo.
Tak, i trzeba to jakoś jeszcze pogodzić, wymieszać, no i do takiej, takie zadania mają te osoby.
Tak, to jest, do, to, to jest dokładnie.
Mhm.
Więc tak, ja, ja podkreślę jeszcze raz to, co powiedział Piotr. Developers, developers, developers. Kiedyś ktoś sławny powiedział. Tak, najbardziej szuka się deweloperów.
Mhm.
Grafików jest wielu. Bariera wejścia w bycie grafikiem jest, myślę, że dużo niższa niż bycie deweloperem. Wiele osób nie decyduje się zostać deweloperem, bo się po prostu boi, tak? Bo na przykład myśli, jestem kreatywny, jestem game designerem, nie umiem programować, tak?
Mhm. Mhm.
Dzisiejsze narzędzia są tak skonstruowane, że bardzo łatwo się ich nauczyć.
Dzisiejsze języki programowania są na tyle no, logiczne, tak, że jeżeli ktoś faktycznie chce poświęcić te robocze godziny i się tego nauczyć, to się tego nauczy. Tak?
Mhm.
Ja jestem z matematyką, jak byłem młodszy, to nie byłem najlepszy. Z czasem nauczyłem się też programować, to nie jest trudne, tak? To po prostu trzeba...
Chcieć.
Jest też bardzo dużo książek, dużo wydawnictw, e, też darmowych, e, no właśnie jak na przykład Syrenka też e, proponuje takie szkolenia, ale też na przykład jakieś filmiki na YouTubie, na innych programach, no po prostu jest, tak, trzeba, tak, trzeba po prostu sięgnąć i ją wziąć.
Tak. Wiedza jest, trzeba się po prostu zasilić.
Znaczy najważniejsze to, że trzeba chcieć i, i mieć postanowienie i być wytrwałym w tym, bo to tak jak Michał już wspomniał, na początku to nie jest lekki kawałek chleba. To naprawdę, żeby coś w tej branży osiągnąć i być dobrym, to wymaga naprawdę kilku lat ciężkiej, ciężkiej pracy, ale krok po kroku, krok po kroku i wtedy można osiągnąć sukces, być dobrym. A wracając do grafików, no to e, jest wie-, wie-, wiele osób, grafi-, wiele osób, którzy uważają się za grafików trzy D, tak? E, I taka osoba <clears throat> zrobi jakieś portfolio, no bo na wie-, Blender jest bezpłatny, wiele osób pracuje w Blenderze, zrobiło sobie modele i tak dalej. E, Ja cały czas, między innymi dzisiaj na szkoleniu tłumaczyłem, że samo bycie grafikiem trzy D, modelarzem nie gwarantuje ci stałego zatrudnienia w firmie, dlatego że taka b-, osoba w przypadku mniejszych projektów, nie, już nie mówię o takiej spółce jak Michała, jeżeli znajdują pracę, to oni są potrzebni tak na dobrą sprawę przez pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent trwania projektu. Oni zrobią swoją robotę i oni później są mm, zbędni do projektu, no bo oni zrobili wszystkie modele. Natomiast ja im wszystkim cały czas tłumaczę, uczcie się tworzenia map, generowania leveli, uczcie się level designu, bo wtedy nie dość, że zrobicie modele, to jeszcze będziecie tworzyć mapy do gry i wtedy macie szansę na stałą pracę. Natomiast jeżeli skupicie się tylko na modela, ee, na modelingu, tylko na animacjach, tylko na tworzeniu postaci, to będziecie po pierwsze musieli szukać zleceń, co jest mega ciężkim kawałkiem chleba, dlatego że wy mieszkacie w Warszawie, gdzie koszty życia są odpowiednio wysokie, e, gdzie, gdzie musicie się sami utrzymać, natomiast jest masa młodych ludzi z mniejszych miejscowości, gdzie mieszkają u rodziców na garnuszku i on, oni zaniżają te stawki, więc im będzie ciężko w stawce mm, takiej, żeby przeżyć w Warszawie czy w dużym innym mieście, znaleźć zlecenie, dlatego że Jan Kowalski z miejscowości X Y, który żyje u mamusi na garnuszku, nie interesują go żadne opłaty, nie interesuje go jedzenie, zrobi to za pół ceny. On potrzebuje kwotę X, a tamten zrobi to za pół kwoty X. Dlatego ja wszystkim tłumaczę, że bycie samym grafikiem trzy D, modelarzem czy animatorem wymaga mega doświadczenia i trudno będzie znaleźć stałą pracę. Natomiast jeżeli do tego modelowania trzy D i do, dołoży się Krótko mówiąc, level design, czyli układanie, tworzenie świata, no to w tym momencie można powiedzieć, że mamy osobę kompleksową. Jeżeli jestem w błędzie, to mnie wyprowadź, Michał.
Ale że absolutnie się zgadzam, co więcej podkreślę jeszcze jedną rzecz. Z perspektywy takiej osoby, jeżeli jestem tylko dostawcą asetów, to czuję się jak fabryka asetów, a w momencie, kiedy rozwijam się, staję się level designerem, który z jednej strony tworzy te asety na, na, na te poziomy, ale również tworzy te poziomy, to to jest realny wpływ na kształt tej gry. Tak? Czyli zostawiam swoje, jako artysta, tak? Zostawiam swoje piętno na tej grze, bo na przykład nikt tego nie wie na przykład, ale ja sobie wszystko zrobiłem, nie wiem, wszystkie drabiny są zielone na przykład, no nie takie moje, tak? Albo czerwone, jak, jak ktoś woli, tak?
One są moje po prostu.
Ale są moje. I, i potem jak grają w tą grę, jak oglądam na tym YouTubie, jak ktoś tam gra w tą grę, to to są moje poziomy, tak?
Mhm.
Już nie tylko moje asety, ale moje poziomy, przy których współpracowałem.
Mhm.
To jest właśnie fajne, bo, bo w, w, w zespole produkującym gry jest, no, każdy ma jakieś swoje zdanie i to się jakoś tak miesza, jak, jak zupa troszeczkę, nie?
Tak, tak zawołać, mamo, tato, znajomi, patrzcie, to jest mój poziom, ja to projektowałem.
Tak, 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 no dokładnie tak.
Mhm. No, czyli potrzebna jest taka osoba, co ma takie szerokie spektrum umiejętności, ale oprócz tego to czym można się jeszcze wyróżnić na takim rynku pracy?
Przede wszystkim i najbardziej, najważniejszą rzeczą yy, to jest taką, nie chcę tego nazwać otwartością, ale taką komunikatywnością, tak? Czyli jeżeli ktoś się zgłasza i my się odzywamy i jest brak kontaktu, to to jest pierwszy sygnał, który mówi, że tu jest jakiś problem, tak?
Mhm.
Jeżeli ktoś się zwraca do nas i my się odzywamy i jest natychmiast kontakt, to wiemy, że komuś zależy. I to jest podstawa. Z tego można zrobić wszystko. Z tego można rozwijać różne kompetencje. No, można to rozwijać. A jeżeli mamy osoby, które na etapie rekrutacji się nie komunikowały, ale przeszły, w jakiś tam wpadły do worka, są w zespole i w tym zespole się nie chcą komunikować z nikim, albo na przykład w ogóle nie chcą z nikim współpracować, to jest, to będzie to trudne. Po prostu. Więc jakby ta komunikatywność jest bardzo ważna, ale też ta kreatywność, czyli ta zdolność do takiego wymyślania tego, jak coś może być rozwiązane, czy to na poziomie kodu, czy to na poziomie designu gry, czy jakichś procesów w grze, czy na poziomie właśnie asetów, czy to na poziomie budynków, czy to na poziomie tych map, czy postaci. Jeżeli ktoś ma ten taki dryg artystyczny, to na pewno jest to bardzo, bardzo fajne.
A na przykład jak to wygląda z osobami, które tak radzenie sobie ze stresem właśnie, też to jest bardzo potrzebne?
To znaczy bardzo często, szczególnie przy końcowych fazach projektu, jest tak zwany branżowy crunch, bo zbliża się termin premiery, okazuje się, że gra wróciła z testów, jest dwa miliony błędów i trzeba je poprawiać, tak? I tutaj Tak naprawdę zdarzają się sytuacje, momenty, że jest praca pod presją czasu, ale no, staramy się tego po prostu, po prostu nie robić, bo przez te lata gdzie pracy już są, mamy pewne narzędzia wypracowane, żeby tych premier też nie ogłaszać za wcześnie, żeby, żeby po prostu nie doprowadzić do sytuacji, że ludzie będą musieli spać pod biurkiem w pracy w śpiworze. No.
Dokładnie tak. I jako ktoś, kto spał w pod biurkiem pracy w śpiworze, yy, mogę powiedzieć, że właśnie te procesy, te narzędzia i, i, i ten spokój ma, to jest, to jest bardzo dużo warte. A to, i wtedy na koniec, jeżeli trzeba przekranczować faktycznie jakiegoś builda, e, to wtedy nie ma kłopotu z tym, żeby usiąść. Natomiast e, bardzo wiele zależy od tego, jak to zostanie zaprojektowane, jak to zostanie zdesignowane, zeskopowane, czyli jaki zakres produkcji mamy w tym, co możemy zrobić. Jeżeli to zostanie na wczesnym etapie dobrze zmaczowane, to ten proces produkcyjny idzie w miarę, w miarę spokojnie. Natomiast no, to jest game, to, to jest produkcja produktów, czyli musimy go wyprodukować, żeby go ocenić. Czyli musimy go wyprodukować, zaplanować tą produkcję i teraz po wyprodukowaniu czegoś oceniamy, czy to jest do śmieci, do modyfikacji, czy to idzie dalej.
Mhm.
I tego nigdy się nie dowiemy, dopóki nie zrobimy tej pracy. No i potem zderzamy to z rzeczywistością, z, z, z realnymi możliwościami, z tym, na co możemy sobie pozwolić i decydujemy co dalej. Natomiast czy, czy stres jest kluczowy? Odporność na stres jest, czy jest kluczowa? No tak, ale nie aż tak bardzo. Na koniec dnia to jest, to jest dużo osób przychodzi do game devu, dlatego że tutaj jest taka atmosfera inna niż w banku troszeczkę, tak?
Mniej formalna.
Mniej formalna na pewno, tak? Tutaj nie stoi o dziewiątej rano z batem w ręku i mówi, o której przychodzi, tylko na przykład w poniedziałki przychodzą sobie troszeczkę bardziej poweekendowo, tak? Co ma sens. Praca z domu.
Dress code, dress code'u przede wszystkim nie ma.
Dress code'u nie ma.
<laughs> Jak widać.
Yy, tak. <laughs> Staramy się jakoś wyglądać, ale, ale nie jest to najważniejsze.
Tak, nikt nie stoi z batem i nie patrzy, czy za długo się na przerwę na kawusi nie jest.
Yy, tak, na koniec dnia robota ma być zrobiona, tak?
Mhm.
I mamy ludzi, którzy na przykład nie przychodzą do biura w ogóle, tak? Bo nie chcą, bo nie czują się komfortowo, ale świetnie pracują na komunikatorze, tak?
Mhm.
E, mamy osoby, które pracują w nocy, w ciągu dnia śpią, tak? E, rozumiemy to, to jest, to jest normalna kolej rzeczy e, i, i tego na to nikt nie patrzy. Na koniec dnia liczy się to, że jest coś do zrobienia i trzeba to zrobić. I teraz pomagamy sobie to dowieść.
Mhm.
To jest jeszcze jedna ważna rzecz. Trzeba posiadać umiejętność pracy w zespole, czyli na zasadzie e, takiej osobie, która uważa, że moja racja jest najmojsza, będzie bardzo ciężko wejść w zespół, dlatego że trzeba czasami, często nawet, trzeba umieć odpuścić i zderzyć się z argumentami, na przykład designer musi się zderzyć z argumentami programisty, że no stary, da się, ale to będzie trwało nie miesiąc, tylko cztery, cztery miesiące.
Dwa lata, tak jest, dokładnie tak.
Bo tutaj mówię, tu tak naprawdę w tej branży nie ma rzeczy niemożliwych, są tylko dwie zmienne, czas i pieniądze.
Mhm. Um, a jak tak szukać pracy w game devie? Nie wiem, na jakichś portalach szukać, ogłoszeń, dzwonić?
W zależności od tego, czy chcesz się uczyć, czy już pracować, to albo uczyć to do Piotra, a jak pracować, to do, do mnie lub tak jak powiedziałem, do, do grupy Playway. To jest naprawdę dobre miejsce na wejście w game dev.
Znaczy jak... Znaczy jeżeli ktoś ma doświadczenie e, tak naprawdę i liznął tej branży, to y, ludzie, którzy pracowali w tej branży, nie mają problemów z szukaniem pracy, bo wiedzą, gdzie jej szukać. E, Z tym, że trzeba liczyć się z tym, że jeżeli w jednej fi- że tak naprawdę jest kilkaset chyba w Polsce w tym momencie spółek game devowych i tak naprawdę niby wszyscy, jedni są konkurencją dla drugiej, a tak naprawdę wszyscy się znają, więc za przeproszeniem, jeżeli ktoś sobie smrodu narobi w jednej spółce, to ma smród od razu na całym rynku pracy, wszyscy będą wiedzieli, wskakuje na tak zwaną blacklistę, są zamknięte fora game devowe i tak dalej. I to wszyscy wiedzą, że co taka, tu, tu nic się nie da ukryć, więc tutaj mówię, tutaj trzeba wiele, e, tutaj trzeba, mówię, być e, po pierwsze, tak, tak jak mówiłem, komunikatywnym, a drugim szczerym i, i nie robić świństw, bo jak raz odwalimy numer, no to ten numer może się przez wiele lat naszej kariery naszej ciągnąć, albo może wręcz taki numer zakończyć naszą karierę.
No tak się mówi, szanuj innych, to inni będą szanować siebie, tak?
Dokładnie.
No, no to, to chyba tyle. Dziękuję. Bardzo,
Dziękuję również.
Dzięki.
bardzo miło się rozmawiało i na pewno ja też dużo wiedzy zdobyłam, dlatego że jestem takim trochę laikiem, a bardzo mnie zachęciło też do tego kursu Syrenki, mimo zapewnienia, że jest bardzo trudny.
Dzięki.
No to trzeba się po prostu z Państwem skontaktować, tak?
Dokładnie.
No to dziękujemy.
Zapraszamy do Syrenki.
<laughs> Zapraszamy do Syrenki.
Zapraszamy do Syrenki.
<laughs>